Ideą rodziny nie wykarmię! Ideą rodziny nie wykarmię! Ideą rodziny nie wykarmię! To tak a propos pana marszałka Senatu.
Niemal wszyscy nauczyciele z lubańskich szkół i przedszkoli, wielu pedagogów ze szkół w miejscowościach ościennych i mieszkańcy miasta zgromadzili się na placu pod ratuszem w Lubaniu, by pokazać solidarność i jedność środowiska w czasie trwania ogólnopolskiego strajku szkolnego.
Generalnie rzecz biorąc, chodzi nam o jakość polskiej szkoły, o jakość edukacji. I absolutnie ani dzieci, ani młodzież nie są, nie są tutaj zakładnikami. Chodzi nam o poszanowanie godności naszego zawodu, który niestety w ostatnich dniach jest dość mocno deptany. Bardzo nam przykro z tego powodu.
Znana lubańska społeczniczka, wieloletnia nauczycielka i radna Rady Miasta Lubań Marlena Adler podkreśla, że strajk w oświacie to wołanie o godność, troska o dzieci i przyszłość polskiego szkolnictwa.
To jest jakaś wypadkowa wielu różnych sytuacji, które nas jako nauczycieli bulwersuje. Po pierwsze, wszystkim się wydaje, że, że to jest tylko walka o płacę. To jest prawda, ale nie tylko. Przede wszystkim ten rok jest rokiem przełomowym, który właściwie zbiera żniwo całej deformy oświaty. Przez tyle lat nauczyciele nie strajkowali, nie burzyli się, chociaż byli bardzo zniesmaczeni po wprowadzeniu przez panią minister Zalewską reformy czy deformy oświaty. Przez te trzy lata wburzyło się w nas wszystko, aż w końcu, kiedy zobaczyliśmy, że tak naprawdę nie liczy się rząd z nami, z naszymi postulatami, z troską o to, jak będzie wyglądało kształcenie od września, postanowiliśmy zaprotestować. Ten protest w takiej formule niestrajkowej trwał już kilka miesięcy. Czekaliśmy na rozmowy z rządem, z ministrem finansów, czy tam z premierem. Chcieliśmy tych podwyżek, chcieliśmy wiedzieć, jak mamy uczyć od września. Niestety nikt z nami nie chciał się spotkać. W końcu mm, zaczęliśmy myśleć o strajku w takiej formule, jaki jest. Czekaliśmy do ostatniej chwili na to, żeby ktoś z rządu jeszcze usiadł z nami i poważnie rozmawiał. Niestety.
Podczas spotkania nauczyciele wysłuchali listu intencyjnego oraz podzielili się swoimi refleksjami na temat strajku i sytuacji w szkolnictwie.
W związku z przedłużającym się strajkiem wyrażamy nasze zaniepokojenie brakiem woli natychmiastowego podjęcia dialogu ze strony rządu. I domagamy się spotkania okrągłego stołu jeszcze przed świętami wielkanocnymi.
Powinno odbyć się ono z inicjatywy rządu w szerszym gronie przedstawicieli wszystkich grup: nauczycieli, uczniów, rodziców, samorządów i związków zawodowych. W trosce o naszych uczniów chcielibyśmy jak najszybciej wrócić do pracy. Mówienie o dzieciach jako naszych zakładnikach bardzo nas krzywdzi. Ubolewamy nad tym, że społeczeństwu przekazywany jest fałszywy obraz pracy nauczyciela. Odbieramy to jako manipulowanie opinią publiczną. Wyznaczenie strajku w czasie egzaminów jest ostatecznością.
W swojej kadencji zawodowej wielokrotnie jeździliśmy z nauczycielami do Warszawy na strajki, organizowaliśmy strajk w Liceum Ogólnokształcącym w Lubaniu i muszę powiedzieć, że zawsze było mi smutno, kiedy te jednodniowe protesty i strajki no, nie dawały rezultatu, a nauczyciele nie potrafili się solidaryzować i wytrwać w tym postanowieniu. Byliśmy taką grupą zawodową, jak gdyby pomijaną z jednej strony, a z drugiej strony niesolidarną. Czy to górnicy, czy rolnicy potrafili zmobilizować się i walczyć o swoje, a my zawsze mieliśmy na uwadze dobro dzieci, ale właśnie nie swoich, tylko tych, za których byliśmy odpowiedzialni. I było mi smutno, że to tak się kończyło. W tej chwili jestem dumny z nauczycieli, którzy potrafili przez tak długi czas strajkować i, i po prostu wytrwać w tym. Wspieram Was.
Poradnia Psychologiczno-Pedagogiczna w Lubaniu i dołączyła również do strajku nauczycieli, bowiem my jako placówka oświatowa jesteśmy częścią, jednonością z nauczycielami wszystkich placówek szkolnych i przedszkolnych w naszym mieście. Pomimo że nie zajmujemy się stricte edukacją, natomiast wspieramy dzieci i młodzież z różnymi potrzebami edukacyjnymi poprzez naszą diagnozę, poprzez zajęcia terapeutyczne i w swoim statusie jesteśmy również nauczycielami, psychologami, pedagogami, logopedami. Naszym obowiązkiem jest również pokazać państwu, społeczeństwu naszą solidarność i dlatego z dumą chcę powiedzieć, że w naszej placówce sto procent osób przystąpiło do strajku.
Ja się podzielę tu troszkę swoim doświadczeniem, bo pracowałam przez długie lata W szkole średniej, później przez pewien czas w gimnazjum, w szkole podstawowej obecnie pracuję. Drodzy Państwo, to jest ogrom ciężkiej pracy. Na każdym etapie kształcenia to są inne wyzwania, zupełnie różne wymagania i czas, który trzeba poświęcić tym najmniejszym dzieciom w podstawówce, później w gimnazjum czy w szkole średniej, jest naprawdę bardzo olbrzymi. Wiele godzin przygotowań, wiele myślenia w, o, w trosce o dzieci, o ich kształcenie, o ich dobro, o ich rozwój, o ich e, fajne wybory e, w późniejszym okresie. Naprawdę to, co się zadziało, to, co powiedział kolega Krzysiek, jestem dumna z nas wszystkich nauczycieli, że potrafiliśmy zewrzeć swoje szeregi, że mimo trudnych decyzji, bo wiadomo jest, że tracimy nasze wypłaty, które już całe społeczeństwo wie, jak wyglądają, trwamy w tych postanowieniach, no i z dnia na dzień śledzimy informacje, czekamy na wyjście w stosunku do nas, na rozmowy, na jakiekolwiek poważne potraktowanie tak wielkiego protestu. Gdyby to były takie sprawy banalne, to myślę, że za tym strajkiem nie stałoby sześćset tysięcy nauczycieli. A taka jest rzeczywistość. Obyśmy dalej wytrwali, obyśmy dali lekcję, taką prawdziwą lekcję życiową dla naszych wychowanków. Dziękuję.
Przypomnijmy, strajk w oświacie trwa od ósmego kwietnia. Strajkuje około sześciuset tysięcy nauczycieli. Domagają się prawdziwej reformy polskiego systemu oświaty i podwyżki płac. Warto podkreślić, że polscy nauczyciele są najniżej wynagradzaną grupą zawodową w Unii Europejskiej.